Cześć kochani, auryczny tarot i aura kolejnego tygodnia. Tym razem 24-30 stycznia 2022 roku. Zobaczmy, jak ten tydzień będzie chciał Wam się pokazać w kartach przesłań, w kartach Aura Soma i w kartach nawigujących Was być może hasłem firmowanym przez anioły. Zobaczymy, co będzie chciało Wam się pokazać w tym tygodniu, nam wszystkim, co będzie chciało się pokazać. Przed Wami dwa obiekty, dwa agaty. Nimi się kierujcie w wyborze tego tygodnia, a ja wylosuję dla Was zestaw kart. Jak co tydzień spotykamy się tutaj po to, żeby wzmacniać aurę, po to, żeby ją budować, żeby samo uzdrawiać poprzez to, co jest nie tylko afirmacją, poprzez medytację, czy też tym, co dyktuje nam kosmos w danym czasie, ale również spotkania mają na celu otworzenie Was na koloromedytację, czy też koloroterapię, a więc to, co jest wsparciem, wzmocnieniem tego, co wizualne, czym karmimy swoje oczy, jakie barwy nas nasycają i chronią tym samym. Chciałabym Was też porwać do kolejnych spotkań, które właśnie w tym kierunku miałyby zmierzać, a więc wzmacniania swojego pola energetycznego dzięki sposobom, metodom, które mam nadzieję Wam się również spodobają. A więc zaglądajcie. Tymczasem zapraszam Was serdecznie również do spóźnionych, bo spóźnionych, ale jednak <laughs> przygotowanych dla Was i czekających na Was również horoskopów na ten rok, a więc aura tego roku, którą znajdziecie śmiało w playliście. I już teraz zapraszam Was również do spotkania kolejnego medytacyjnego, a więc przesłanie medytacyjne, które gdzieś już tam będzie za chwilę w drodze do Was. A póki co, nie zwlekając, życzę Wam cudownej niedzieli, życzę Wam cudownego również przyszłego tygodnia, aby był dla Was świetlisty i aby był dla Was inspirujący i taki lekki, dający się lubić, chętny do tego, żeby współpracować w każdym możliwym, ważnym dla Was aspekcie. A w tym momencie wybierzcie proszę, sfokusujcie się na to, co jest Waszym wyborem, a więc agat prawy lub agat lewy. Obydwa są w odcieniach zieleni. I zobaczmy, co będzie chciało Wam się pokazać w kartach Aura Soma, a więc karta tygodnia od 24 do 30 stycznia 2022. Przesłanie aura dla osób, które wybrały właśnie ten obiekt. I karty przesłań, które może są dla Was odpowiedzią na nurtujące Was zagadnienie lub też dodatkowym drogowskazem, kierunkiem, wskazówką na ten właśnie tydzień. 24-30 stycznia dla osób, które wybrały ten obiekt.
Piękna karta na ten tydzień Wam się pokazała, moi drodzy, a więc 44. Anioł stróż. Moje wewnętrzne światło daje mi spokój i ochronę. Jak mówi karta, nadszedł moment, w którym Twój anioł stróż wita się ponownie z tym, co jest Twoją pamięcią, a więc mówiąc inaczej, przypominasz być może sobie w tym tygodniu o nim lub właśnie do niego się zwracasz, bądź już się zwróciłeś, a on właśnie odpowiada na tę Twoją prośbę. Możesz otworzyć się na niewidzialny i świadomy i dostrzec jego obecność. Być może właśnie przeszedłeś przez okres wewnętrznej izolacji i tym bardziej możesz dostrzec, jak bardzo otoczony jesteś i niesiony przez bezpieczeństwo i ochronę tego, co niewidzialne. Twoja spokojna komunikacja doświadcza nowej głębi i uzyskujesz intensywniejszy dostęp do poziomu anielskiego. Zauważ, jak znów jesteś bardziej obecny w tej chwili. Teraz możesz również wyrazić słowami wiedzę, którą zyskasz dzięki połączeniu się ze sferami niebiańskimi. Może to być również czas, kiedy ty sam wydajesz się innym niczym anioł stróż. Znajdź miejsce, w którym możesz umieścić może jego wizerunek. Zaprojektuj otoczenie anioła w sposób, który będzie dla ciebie piękny. Za pośrednictwem świecy, kryształu, kwiatów, kadzideł lub tego, co jest magiczną kartką z przesłaniem lub tym, co jest dobrym słowem, które sobie być może oferujesz. Zainauguruj swój ołtarz anioła stróża ceremonią. Aby to zrobić, zapal świecę, umieść świeże kwiaty obok swojego anioła, pozwól pachnieć różanym lub jaśminowym kadzidłem. Posłuchaj muzyki z kulistymi dźwiękami, a następnie zwróć się do swojego anioła stróża na krótką medytację. Zaproś go. Jeśli znasz jego imię, wezwij go. Jeśli jeszcze nie znasz jego imienia, poproś, aby się przedstawił, aby się przywitał. Świadomie spędź kilka minut z tą energią. Powiedz jej, jak bardzo jesteś wdzięczny za pomoc, miłość. To może być domowy ołtarzyk, to może być po prostu Twoja pamięć lub Twoja skupiona uwaga na tym, co jest medytacją. Możesz złożyć kwiaty te dosłowne, możesz złożyć kwiaty te metaforyczne. Ważne, żebyś odniósł się do tego, co Cię prowadzi. Był wdzięczny, abyś chciał również to zobaczyć, jeżeli w to wątpisz. Te kolory, które widzisz, mogą Ci pomóc w nawiązaniu kontaktu ze swoim wyższym ja, z tymi, którzy pomagają Ci tutaj na ziemi, abyś łączył się z tą energią, abyś ją czuł, abyś czuł się bezpieczny. Jeżeli jest to Twoja energia wewnętrzna, Twoje wewnętrzne światło, tym bardziej odnieś się do tego, co jest czakrą Twojej intuicji, połączenia kosmicznego. Daj sobie ten kolor w tym tygodniu, bądź też w chwilach, których będziesz potrzebował wsparcia, wyciszenia, ukojenia być może nerwów, tego, co gdzieś może nie daje Ci spokoju, ten kolor może Ci pomóc złapać balans, złapać równowagę, podobnie jak to 44, stanąć na nogi. Ale musisz ufać, że ma to dla Ciebie znaczenie, ma to sens i czujesz w tym tą energię, czujesz ten klimat. Druga karta, która Wam się pokazała, to 74, mówiąca o zrównoważonym rozwoju. Jestem teraz w pełnej równowadze w każdej dziedzinie swojego życia. A hasło na ten tydzień to również pragnienie wiedzy. A więc być może jesteście na takim etapie w tym tygodniu lub będzie Wam towarzyszyła właśnie taka potrzeba lub taka energia, która skłoni Was do tego, żebyście bardziej wsłuchali się w to, co Wasze. Pozwólcie sobie na te kolory w tym tygodniu, otoczcie się nimi, one otworzą i pomogą Wam również nie tylko zbalansować, zrównoważyć, złapać stabilność, ale także otworzą Was właśnie na to pragnienie wiedzy, na to, żebyście chcieli więcej, na to, żebyście uzyskali również coś, czy też dostrzegli coś, co powinniście zobaczyć. Tutaj trzecie oko bardzo mocno się pokazuje dla Was, kolorystyka również, energia tego, co jest wyciszające i zaduma, do której być może jesteście tutaj również nawoływani, aby chwilę się zatrzymać, aby pobalansować między tym, co w Was już takie świadome, a tym, co dąży i pragnie tej świadomości. To są te kolory, to są bardzo piękne pastelowe barwy i fiolet głęboki, intensywny kolor właśnie trzeciego oka. Jeżeli nie będziecie czegoś wiedzieć w tym tygodniu, jeżeli będziecie próbowali znaleźć odpowiedź na nurtujące Was pytania, szukać będziecie drogi, zagłębcie się na chwilę w medytacji, we własnym eksplorowaniu tego, co podpowiada Wam podświadomość. Niech wyjdzie Wam naprzeciw i pozwoli Wam zobaczyć światło, którego szukacie, odpowiedzi, kierunkowskazu, wiadomości lub osoby, która w tym tygodniu może jak ten anioł stróż pojawi się na Waszej drodze. Czego i ja Wam z całego serducha również życzę, abyście spotykali na swojej drodze w tym tygodniu same anioły. Napiszcie w komentarzu, dajcie znać, podzielcie się i przyłączcie, jeżeli jesteście po raz pierwszy, a czujecie ten klimat i Wam się tu podoba.
Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Hej! Zapraszam grupę drugą. I zapraszam grupę drugą. Zobaczmy, co dla Was. Jaka aura w tygodniu od 24 do 30 stycznia dla osób, które wybrały właśnie ten agat. Ta się chciała odsłonić. Zostawiamy. I jaka jeszcze dodatkowa wskazówka lub odpowiedź na Wasze pytanie? Karta nawigująca, wskazująca, dająca podpowiedź również na ten tydzień, a więc 24-30 stycznia. I znak hasło anielskie dla Was. A więc pokazał Wam się ogród oliwny pod kartą B7. B7, które może mi sygnalizować, że ten tydzień będzie dla niektórych z Was na przykład uczący Was wielu różnych rzeczy, bądź też sami będziecie poszukiwać tej wiedzy, może też się izolować lub wycofywać, a być może będziecie po prostu zgłębiać to, co w Was również wymaga właśnie tego procesu. A więc gdzieś może wejdziecie w tym tygodniu na taki sobie poziom, który pozwoli Wam nabrać być może również wiary większej w siebie, być może wiary w to, co wokół Was było wątpliwe. Motorem do tego jest Wasze serce, Wasze również odpowiednie nastawienie. Ogród oliwny, który Wam się pokazał, mówi również o tym, że uwalniacie się od wszelkich wierzeń, które Was ograniczają. Jesteście wolni. A więc ten tydzień będzie Was dosyć mocno uwalniał. Wasza emocjonalna strona chce w tym tygodniu zostać wzmocniona, aby mogła się jeszcze lepiej wyrażać, aby mogła się jeszcze lepiej rozwijać. Dlatego ważne jest, abyś spojrzał na ograniczenia, które sam sobie wyznaczyłeś. Co sądzisz o sobie? Co sądzisz o swoich związkach, życiu, celu, pracy, talentach i zdolnościach? Pomyśl o wszystkich tych aspektach i wczuj się w swoje przekonania. Pozwól niektórym odejść, kiedy już ci nie pomagają. Twoje życie może być radosne, może być pełne nadziei wraz z nowym początkiem, jeśli się nad tym głębiej zastanowisz. Wykorzystaj swoją wiedzę i wzmacniającą energię swojego serca i natychmiast zacznij badać i odpuszczać to, co w tobie zaprzeszłe. Odpuść wszystko to, co jest twoim starym przekonaniem. Teraz jest właściwy czas, aby doświadczyć prawdziwego szczęścia. Ćwiczenie dla Was. Umieść oliwkowo-zieloną świecę w specjalnym miejscu w swoim domu. Tam, gdzie czujesz lub tam, gdzie masz jakiś na przykład ołtarz specjalny, może ten dla anioła stróża z poprzedniego czytania, dla grupy poprzedniej. Zobaczcie, może też to jest informacja dla Was. Od teraz poświęć kilka minut każdego wieczoru lub każdego ranka, aby zapalić świecę I pozwolić sobie na mikromedytację. Wpatrując się w światło świecy, jesteś w stanie zobaczyć siebie, jesteś w stanie zafirmować to, co Tobie potrzebne, a również wyciągnąć, odrzucić, pozbyć się tego, co buduje w Tobie pewne niepożądane przekonania, nastawienie, zmieniając Twój fokus na to, co w Tobie faktycznie szczere, pomocne także Tobie. Niepotrzebna energia, z którą przyszedłeś do tego światła, do tej zapalonej świecy, przemienia się w jej płomieniu i powraca do Ciebie jako zupełnie nowa, inna, zmieniająca się wręcz afirmacja. Wystarczy, że codziennie powtórzysz ten proces, wystarczy, że powtórzysz go tak często, jak go potrzebujesz, aby skupić wzrok na tym płomieniu, aby pozbyć się tego, co w Tobie zlęknione lub tego, co tak naprawdę nie jest Twoje. Pozwolisz sobie na pewną nawet pustkę, która gdzieś obejmuje Twoje myśli, albo na koncentrację nad tym, co stanowi, no właśnie, rozwiązanie, a nie problem, pamiętaj. Wystarczy, że w tym trybie pewnej powtarzalności pozwolisz sobie na podarowany sobie czas, aby ułatwić sobie pewne procesy. Nie musisz intensywnie myśleć nad czymś, nie musisz w ogóle myśleć, koncentrować się lub skupiać. Wystarczy, że popatrzysz i odpuścisz choćby jeden aspekt tego, co ci już ciąży, tego, czego już nie potrzebujesz. I tak krok za krokiem. Być może każdego dnia, być może raz w tygodniu. Szybko zauważysz, jak błogo możesz wesprzeć transformację za pomocą także tych kolorów, które tutaj widzisz. Ten tydzień namawia cię do tych kolorów. Być może otoczenie się nimi, patrzenie na nie, posiadanie czegoś w tym kolorze w tym tygodniu będzie ci sprzyjać, będzie takim swego rodzaju talizmanem. Zaryzykuj, nic cię to nie kosztuje. Pod warunkiem, że czujesz oczywiście te kolory, pod warunkiem, że ta afirmacja, że to przesłanie do ciebie przemawia, z tobą koresponduje. Ponadto pokazała Wam się druga karta, która również zawiera w sobie, jak zauważycie, te kolory, a więc zieleń i żółcień. Te karty są wybierane zupełnie przypadkowo, jak wiecie. A mówi o tym, że dla kogoś z Was konieczny jest powrót do życia i zapewnia Was ta energia, że jesteście bezpieczni, aby do niego wrócić. Potrzebni również, żeby się w nim pojawić. A więc ktoś z Was być może zaczyna nowy proces w życiu lub jest to przebudzenie dla Was w tym tygodniu jakieś. A tak jak powiedziałam, poprzez mądrość, poprzez dążenie do zdobycia jakiejś wiedzy lub też otworzenie swojej świadomości względem kogoś, czegoś, jakichś procesów, a reszty odrzucenia tego, co było dawne, tego, co już nie jest akuratne, tego, co jest przebrzmiałe. Wróć do życia, mówi Wam ogród oliwny, prosząc Was o to, żebyście o siebie zadbali, po to, żebyście nabrali również nowego przekonania, czy też szli z tą wiedzą, z tą mądrością, która Was tworzy, która jest Wasza, na którą być może powinniście sami szerzej się otworzyć. A kluczem do tej, lub też wejściem, przejściem, portalem do tego wszystkiego jest miłość, która również Wam się pokazała w trzeciej karcie haśle, tym sponsorowanym, jak ja to mówię, od aniołów. A więc miłość. Ktoś gdzieś tutaj może musi przestroić swoje oczekiwania albo, no właśnie, przyzwyczajenia zmienić lub spojrzeć na coś bardziej miłośnie, bardziej sercem, aniżeli rozumem. A i również wtedy rozwiązanie przyjdzie prościej, szybciej, łatwiej. A więc nie bójcie się podarować sobie odrobinę refleksji, nie bójcie się podarować sobie odrobinę ciszy i tego, co jest skupieniem. Niech Was otworzy to i również Waszą odwagę na to, co przed Wami, co na Was czeka z otwartymi ramionami. Otwórzcie się również i Wy na to. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Udanego i pełnego miłości tygodnia dla Was. Do zobaczenia. Hej!